Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na temat popularnych książek, których nie mam zamiaru czytać. Od razu chciałabym zaznaczyć, że oczywiście to, że nie mam zamiaru ich czytać aktualnie, nie znaczy, że na pewno nigdy ich nie przeczytam, ponieważ może się zdarzyć tak, że jednak po nie sięgnę z jakiegoś powodu. Mogę podzielić te książki na parę kategorii. Między innymi na autorów, po których w ogóle nie chcę sięgać z jakiegoś powodu, po konkretne książki lub serie książkowe, których nie mam zamiaru czytać, oraz po gatunki, których nie chcę czytać. Druga sprawa jest taka, że oczywiście też chciałabym zaznaczyć, że to jest tylko i wyłącznie moja opinia, moja decyzja i tutaj z nikogo się ani nie śmieję, ani nikogo nie dyskryminuję za to, jakie książki czyta. Po prostu one nie są dla mnie lub już nie są dla mnie, albo po prostu nie chcę ich czytać. I tak na początek może wspomnę o wszelkich książkach erotycznych, typu 365 dni, typu 50 twarzy Greya. Takie książki nie są dla mnie totalnie, nie lubię takich książek, nie odnajduję w nich jakiejkolwiek fanu, przyjemności, satysfakcji z czytania. Również tutaj nie ujmuję ludziom, którzy czytają te książki, każdy może czytać co tylko chce. Jedyną ważną rzeczą jest to, żeby mieć wystarczającą ilość lat do czytania tak zwanych smutnych książek. Bardzo też nie lubię tego określenia smutne książki, bo ja lubię smutne książki, tylko nie te smutne książki, wiecie, te erotyczne, tylko lubię smutne książki o smutnej historii. I jak teraz powiem komuś, że lubię czytać smutne książki, to pomyśli sobie, że czytam erotyki. Ale tak nie jest. Po prostu nie czytam takiego rodzaju literatury i tyle. Więc wszystkie 365 dni jest od razu dla mnie out. No i tyle. Dalej chciałabym wspomnieć o autorach, którzy w ogóle mnie jakby nie kręcą, o autorach, których książek nie mam zamiaru czytać. Chociaż niewykluczone, że kiedyś może to się zmieni. Pierwszym takim autorem jest Remigiusz Mróz. Po prostu cały ten hype i ogrom uwielbienia dla tego autora mnie zniechęca do tego. Poza tym no, ilość tych napisanych książek świadczy trochę o tym, że one no, nie mogą być tak dopracowane, jak mogłyby być. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mam jedną jego książkę, dostałam jedną jego książkę. Może ją przeczytam, ze względu na to... <laughs> Lucyna się odzywa w tle. Może ją przeczytam ze względu na to, jakiej jest tematyki. To chyba jest o jakimś hip-hopie, coś tam. To się nazywa chyba coś tam Żniw. Zaraz wam wkleję oczywiście okładkę, bo nie wiem, gdzie ona jest wsadzona, więc ja wam nie pokażę tej książki. Ale no, jakby nie mam zamiaru czytać tej serii całej o Chyłce. W ogóle mnie to nie interesuje. I no jak już, to tą jedną książkę może się za nią zabiorę, ale nie wiem, czy w ogóle to zrobię. Dodatkowo kiedyś usłyszałam od pewnej osoby, która czytała te książki, że to jest tak, to chyba nie będzie spoiler, jakby to nie ma żadnych szczegółów. Chodzi po prostu o to, że w tych książkach podobno rozwiązanie zagadki jest takie, że ktoś nagle wchodzi i mówi, że ja zrobiłem to i to i to i byłem tu i tu.
Nie wiem, czy tak jest w każdej książce, ale podobno w tej, która akurat to była chyłka właśnie, któraś tam część i właśnie ta osoba powiedziała mi, że tak właśnie się skończyło, że jakby tak jakby autor nie miał pomysłu na zakończenie i nagle po prostu wprowadził postać, która wchodzi i mówi, że to ona to wszystko zrobiła. Nie wiem, na ile to jest prawda, no i tyle. Następnie ciężki temat, ponieważ chodzi o Colleen Hoover. I o ile mam jej książkę It Ends With Us i mam zamiar ją czytać, tak na przykład w ogóle nie ciągnie mnie do innych jej książek. I mam też ku temu powód główny, ponieważ czytałam kiedyś Hopeless i ta książka była straszna. To znaczy w ogóle ona była tak typowa, tak przewidywalna, tak, o Jezu, sztampowa, że po prostu no, jestem totalnie na nie. Widziałam, że teraz Moondrake wznawia te wydania. Fajnie, że w ogóle wznawia, bo wiem, że ona ma dużo fanów w Polsce, ale mnie w ogóle do tego nie ciągnie. Totalnie w ogóle nie jest to dla mnie, więc dam szansę na pewno tej jednej książce It Ends With Us, ale nie wiem, czy jakąkolwiek inną przeczytam. Może jak spodoba mi się It Ends With Us, wtedy zmienię zdanie, ale na razie jestem na nie, jeśli chodzi o Colleen Hoover. Po prostu no, denerwujący bohaterowie, typowa, przewidywalna historia, fabuła. Nope, nope, nope. Dalej. Jojo Moyes. <sighs> Czytałam wiele lat temu, zanim się pojawiłeś, i to było równie okropne jak Hopeless. Po prostu nie poruszyła mnie ta książka wcale. Oglądałam film. Film już bardziej mi się podobał niż ta książka. Nie wiem, irytująca bohaterka. Irytująca w ogóle historia. Totalnie nie czułam jej, nie wzbudzała we mnie żadnych emocji. Nie polubiłam się z nią. Nie. Styl pisania autorki też mi się nie podoba, więc na pewno nie sięgnę po inne książki Jojo Moyes. Po prostu no, nie podobało mi się to. Nicholas Sparks, również nie mój typ totalnie literatury. Mam jedną książkę, wciąż ją kocham. Aktualnie ma ją moja babcia, pożyczyłam jej. Próbowałam czytać to, gdzie Miley gra w filmie. Ostatnia piosenka chyba, coś takiego. Ale też no totalnie w ogóle nie. To jest, no nie wiem, coś mi po prostu nie pasuje w tym stylu pisania autora i jestem totalnie na nie. I nie będę czytać raczej innych jego książek. Harlan Coben. Czytałam jedną jego książkę parę lat temu i też mi się nie podobała. Również była nudna, przewidywalna. I wiem też, że właśnie ten autor ma dużo fanów w Polsce, no ale niestety ta książka na tyle mnie zniechęciła, że no nie mam zamiaru sięgać po inne jego książki. No chyba, że nie wiem, ktoś mi bardzo, bardzo będzie polecał, ale aktualnie jestem niestety na nie. I w ogóle mnie do nich nie ciągnie, w ogóle o nich nie myślę, o tych książkach. To samo tyczy się na przykład Katarzyny Bondy, bo to jest coś podobnie do Mroza, z tego co wiem, że ona również wydaje bardzo dużo powieści. Też mnie do nich w ogóle nie ciągnie, wiem, że one po prostu wyskakują zewsząd mi te książki. Widziałam ich już mnóstwo i ani razu nie chciałam w ogóle po żadną sięgnąć. Nie wiem dlaczego, po prostu jakoś tak, no nie ciągnie mnie w ogóle do Katarzyny Bondy.
I nie mam zamiaru jej czytać. Oczywiście tutaj już podpasowuję się pod tą kategorię też Blanka Lipińska, no ale jakby to jest oczywiste, bo nie czytam erotyki, a wątpię, żeby Blanka Lipińska napisała kiedyś cokolwiek innego. Więc nie. Nie lubię również autorów typu Sienkiewicz, Mickiewicz, Reymont. Nie będę czytała nigdy żadnej klasyki właśnie spod pióra tych autorów, ponieważ tak się zraziłam do nich w liceum, że raczej już się nie odrażę. Więc to też na nie. Na razie tyle wpadło mi do głowy, jeśli chodzi o współczesnych autorów, więc teraz przejdę do po prostu książek. Królestwo Nikczemnych. Najpierw chciałam czytać tę książkę, ale później po opinii kilku osób, które lubię, stwierdziłam, że jednak to nie jest dla mnie, ponieważ to jest po prostu powtarzalne, przewidywalne podobno. Nie wiem, bo tak słyszałam. Powtarzające się motywy powielane, nudni, szarzy bohaterowie i bardzo prosta, przewidywalna historia, czyli no raczej już raczej jestem za stara na takie powieści. Wiem, że nie jestem za stara nawet na literaturę dziecięcą i o to chodzi. Po prostu jakby już tyle tych podobnych historii przerobiłam, że raczej już nie mam ochoty kolejny raz wkraczać w takie historie typowe dla tego young adult fantasy. A, no i zapomniałam oczywiście dodać, że jeszcze Sarah J. Maas. O ile czytałam pierwszy tom Dworów i nie był aż taki zły, taka rozrywka, wiecie, akurat mi się bardzo nudziło, wtedy byłam na Tajwanie, nie miałam żadnych książek przy sobie, miałam czytnik, na których miałam właśnie pierwszy tom Dworów. Były spoko, po raz kolejny, no, strasznie schematyczne, strasznie jakby mnie denerwuje takie właśnie tacy, wiecie, bohaterowie, którzy są idealni i jest ta taka bohaterka, którą oni wybierają, mimo że ona jakby nie ma nic w sobie takiego, oni ją, nie wiem, no to jest taki zmierzch. Raczej nie mam zamiaru czytać innych książek Maas. Może dokończę kiedyś Dwory, nie wiem, może zrobię jakiegoś śmiesznego vloga. Nie wiem, na razie aktualnie w dalekich planach na przyszłość nie ma miejsca dla Sary J. Maas. Może to się kiedyś zmieni, nie wiem. Więc tak, lecimy teraz dalej. Okej, seria Rywalki. Ostatnio widziałam, że wznowili tę serię. Nawet miałam ją w rękach chyba 2 dni temu. Ale poczytałam opinię, poczytałam opis, no i totalnie nie dla mnie. Jakieś książę, 35 dziewczyn, które tam biją się do tego księcia, coś tam. Totalnie nie. Może 10-letnia ja bym miała z tego fun, ale no to nie jest mój typ literatury. Nie lubię właśnie takiej rywalizacji pomiędzy ludźmi o jedną osobę. Takiego haremu. Nie lubię takich motywów w książkach, więc no niestety jestem na nie, jeśli chodzi o rywalki. Następnie Szklany Tron, to właśnie Sarah J. Maas. Raczej nie będę czytała, chociaż nie wiem. Jakby akurat to jest pod znakiem zapytania. Raczej jestem na nie. Następną książką jest Cały ten czas Hani Czaban. Mimo że jest pięknie wydana, po prostu słyszałam, że jest słaba i jakoś mnie do niej w ogóle nie ciągnie.
Miałam tyle okazji, żeby ją kupić, jakoś nie w ogóle ani, znaczy pomysł na fabułę jest spoko, ale podobno jednak widać, że to wykonanie jest przez bardzo młodą osobę, więc jakoś tak mnie w ogóle do tej historii nie ciągnie. Ale wielki plus dla niej za oprawę graficzną. No i teraz to nieszczęsne saf. Wiem, że mówiłam na Instagramie, że będę to czytać, ale nie wiem, ponieważ niestety no, spotkałam się już z tyloma opiniami, że to książka jest pokroju After, a nawet gorsza i te toksyczne związki, to wszystko nie wiem w końcu, czy ja to zrobię. Chciałam nagrać z tego reading vloga, jak po prostu moje reakcje i tak dalej, ale nie wiem, czy ma to sens. Zobaczymy po prostu może, nie wiem, zobaczymy, może to zrobię, może nie. Aktualnie mam tyle dobrych książek do przeczytania, że jakby ja w ogóle nie mam ochoty na Start a Fire. Ale tutaj również jest ogromny kult wręcz tej serii. Tak, wiem, co się działo na targach w Poznaniu, jak ta właśnie autorka przyjechała. No dzikie tłumy tam były. Niesamowite to jest. Dalej, książki typu Tatuażysta z Auschwitz i tego typu historie. Podobno one są bardzo krzywdzące, bardzo nierealnie napisane, w ogóle jakby nie zgadzające się z realiami tamtych właśnie obozowymi. Oglądałam jakąś recenzję, nie pamiętam niestety, czyja ona była, ale no właśnie ta osoba bardzo wytłumaczyła dokładnie, jak to jest z tymi książkami, więc w ogóle nie mam zamiaru ich czytać. Tematyka obozowa spoko, znaczy no jakby nie mam nic do tej tematyki, na pewno są to ważne książki, ale na pewno nie ta. Mam również problem z Casey McQuiston, tak się nazywa ta osoba autorska, chyba Casey McQuiston. Czytałam One Last Stop i było ok, ale co prawda ostatnio zamówiłam sobie I Kissed Sarah Wheeler, książkę tej osoby autorskiej, ale przeczytam ją ze względu na WLW, ale jeśli to mi się nie spodoba, to na pewno nie będę sięgała po Red, White and Royal Blue, bo też słyszałam już mieszane opinie bardzo i jakoś po One Last Stop, które było dosyć średnie, przeciętne, no to nie wiem, czy będę sięgała po Red, White and Royal Blue. Zobaczymy przy okazji I Kissed Sarah Wheeler. Dodatkowo nie lubię również książek z motywem zombie. Totalnie mnie zombie ani ziębi, ani grzeje. W ogóle mnie to ani nie straszy, ani mnie to nie obrzydza. Po prostu zombie jest dla mnie czymś, czego nie lubię i tyle. W ogóle mi się nie podoba motyw zombie, czy w serialach, czy w książkach, więc jakby wszelkie tego typu książki jestem na nie i nie mam zamiaru po nie sięgać. Dalej, wszelkie książki z motywem sportu, jakichś wyścigów sportu. Co prawda ta seria Foxhole Court, for the Game, coś takiego, to mam ją i akurat ją chyba będę czytała, bo ma spoko opinię, ale wszelkiego innego rodzaju książki o jakichkolwiek sportach nie interesują mnie w ogóle, w ogóle mnie sport nie interesuje, więc jakby no to również jestem na nie. Również nie lubię książek z motywem zdrady.
Więc wszelkie romanse z właśnie tym motywem zdrady, no bardzo jestem na nie, bardzo nie lubię takiego czegoś. Co prawda w książce Obsesja i inne formy miłości był motyw zdrady, ale akurat tam po prostu, no, tam było, nie wiem, no ta historia była po prostu wspaniała, poza tym motywem właśnie zdrady. No i nie lubię również romansów. Nie lubię romansów, nie spotkałam się jeszcze z fajnym romansem, takim typowo gatunkowym romansem, niestety, a szkoda, bo bardzo bym chciała. Jakiś fajny romans, może bym zmieniła zdanie na temat romansów. Aktualnie jestem na nie, jeśli chodzi o romanse, w ogóle mnie do nich nie ciągnie. Lubię dobry wątek romantyczny, ale najlepiej na przykład w fantastyce albo w literaturze pięknej. Lubię, jak wątek romantyczny jest dramatyczny, smutny, jak tam dzieją się złe rzeczy. Lubię czytać smutne książki, nie smutne książki, tylko smutne książki, książki przygnębiające. Lubię, jakby jestem bardzo wrażliwą osobą i lubię czuć dużo, za dużo i lubię się wzruszać i tak dalej. I tak, no i to w zasadzie byłoby na tyle, jeśli chodzi o książki, których nie chcę czytać. Na pewno znalazłoby się ich więcej, ale tak na ten moment znalazłam po prostu te takie aktualnie na czasie, których nie mam zamiaru czytać. Tak jak już mówiłam, może to się zmieni. Nie mówię, że nigdy tego nie będę czytała, ale no po prostu aktualnie nie mam na nie ochoty ani czasu. Mam dużo więcej książek, które na pewno będą dużo lepsze niż te, które wymieniłam. I po raz kolejny mówię, jeśli wy kochacie te książki, to super, cieszę się z tego powodu. Nie mam nic do nikogo, czytajcie sobie co chcecie, kiedy chcecie i tak dalej. Tak, no i co? Myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Kliknijcie subskrybuj, zostawcie mi jakiś komentarz, dajcie znać, jakich książek Wy nie macie zamiaru czytać i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!